Właśnie. Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wybudować willę w Minecraft. No więc można nie wiedzieć, jak wybudować willę w Minecraft ładną, bo, bo, bo się, bo wszystko, no, no, no rozmiary te takie tam i inne. Więc wam pokażę, jak wybudować. I to nie będzie takie wcale łatwe, trzeba mieć już dużo rzeczy, trzeba mieć na pewno piekło. I to nie jest taki już dla, na początek, więc na początku sobie wybudujcie jakiś domek, potem sobie to wszystko przerobicie, willę albo sobie wybudujecie. Na początek jakiś domek z drewna, a ja wam, a wy potem sobie to wszystko zróbcie. Ten, no na pewno nam się przyda jakieś takie ładne bloki. No co piszę? Z piekła tam różne bloki. Albo kwarc. Kwarc i różne jego odmiany nam się na pewno bardzo przydadzą. Tak ogólnie. Nam się na pewno dużo to przyda. I zróbmy coś takiego. Zróbmy małą willę. Dzisiaj zrobimy taką małą willę, żeby nie było zbyt dużo materiałów, więc na pewno potrzeba dużo materiałów, jeśli chcecie to robić na survivalu. Więc my zrobimy taką malutką. Oczywiście to nie jest taka mała willa, co wy teraz widzicie, ja tylko robię. Więc to nie będzie jakaś giga willa, ale no będzie coś tam miała. No bo wiecie, ja nie będę dwie godziny nagrywał tutaj. Ja nie chcę jakichś dwóch tej godzin siedzieć. Help, nie chcę. Ale okej, <laughs> okay, dobra, już sobie pożartowali. Mówię żarty oczywiście, takie, takie dziwne. Zrobione tylko skoro. Co, coś, no dobra, sorry, już nie mogę. Chyba że chcecie taki humorek, no to, no to okej, no, no spędzić. Okej, no nie, no już koniec. <clears throat> Ale ten no, to taka będzie podłoga akurat. To nie będzie jakaś zbytnio duża willa, chociaż nawet jest, bo dużo materiału w sumie potrzebuję. Według mnie musi być taka futurystyczna, bo wiecie, to willa. Zróbmy tak. Będzie drugie piętro, nie wiem, w sumie jeszcze ja pomyślę. Tutaj niech będzie sobie taki garaż. Niech nie będzie wejścia. Bo garaż musi jakiś być. Niech sobie będzie też odsłonięty. M- można tam sobie jakieś skrzynki, można coś tam sobie postawić, nie wiem. Jakbyście chcieli. <clears throat> Możecie to zabudować, jak tam to chcecie.
Tak się jak zrobimy go na jakieś trzy kratki. W sumie, czemu ludzie zamiast aut nie robią takiej drogi minecraftowej? Wiecie, z tego. Tutaj na przykład macie takie auto i możecie sobie tam wybrać, dokąd chcecie jechać i macie jakąś swoją trasę. Ej, no to jest w sumie genialny pomysł. A już tutaj wracając, to początki już są w sumie prawie już zrobione. A jakbyście chcieli wiedzieć, chyba będzie drugie piętro. Nie wiem, podwórkę ja nie robię. Wiem jedno, tutaj może być garażyk. Dobra, niech będzie. Dobra. Dobra, ustawię to na razie, chociaż nie. Na, o, na razie ustawimy pochodnie, to nie jest jakiś taki specjalnie, niech tutaj będzie pochodnia. No, i od razu git. W sumie ja nie będę chyba gospodarował od środka, wiecie czemu? Ja daję w sumie wzór, jakby to możecie wybudować, więc... Tutaj niech będzie jakieś wejście, tutaj wy sobie wszystko sobie pobudujecie sami. Jak chcecie też zrobicie sobie drugie piętro, nie wiem, ja wam po prostu pokażę, jak to by mogło nawet wyglądać. Tutaj niech będzie jakieś na przykład takie wyjście na taras, tak by fajnie to wyglądało, tak, tak bogato, wiecie, i tam takie podwórko też z tyłu, piękne pranie będziecie tam może jakieś zrobicie. Tutaj jakieś pokoje, tam schodki też sobie postawicie. No i to nawet git wygląda, to trzeba jeszcze takie ma jakieś pomieszczenia. No więc niech tutaj będzie taka kuchnia ala. Coś takiego. No, ale kuchnia taka. Ja tutaj tylko daję przykład z boku, więc to nie jest jakiś poradnik zbytnio dobry. Wy tutaj możecie, wy, ja wam daję tutaj dzisiaj kreatywność akurat. Zróbcie sobie własne wnętrzne, w, wnętrze. Nie inspirujcie się. Ja wiem, że poradnik to poradnik, ale no pomyślcie trochę, jak to wy możecie sobie zrobić i mam nadzieję, że się jakoś rozwiniecie. Dziś akurat tak wyjątkowo. Zróbcie własne wnętrze. Wam daję zadanie i zobaczymy, czy umiecie, czy nie.
No więc, no trochę was dzisiaj oszukuję. No to nie jest w porządku, nie? Ale spokojnie, będzie lepiej. W następnych odcinkach będzie lepiej, w odcinkach będą fajniejsze i będą jakieś ciekawsze poradniki. Więc dzisiaj wam dam taki trochę poradnik, z jakich można materiałów. Akurat kuchnię mam pomysł, jaką z jakich materiałów zrobić, bo ten no... Może na taki zrobić tutaj stół. Dosyć ciekawy. Tutaj możecie jakieś takie biurko postawiać. Coś takiego. Tutaj może być jakiś telewizor. Hmm, ciekawie wygląda. Ogólnie to w sumie nawet fajna willa. No, możecie gdzieś sobie jakieś schody postawić. Nie wiem, ja wam pokażę w sumie taki trochę skicz, skicz z jakichś tam materiałów. No i to w sumie wszystko, no. No nie jest jakiś prawdziwie dobry. Jak chcecie, możecie sobie tam z trzy piętra, ile chcecie. Dzisiaj akurat wam dam kreatywność. Zbudujcie własne wnętrze. Jak nie wyjdzie, to możecie się pozorować z innych moich odcinków, na przykład jakie dekoracje. Wtedy możecie sobie coś tam uzupełnić, a dzisiaj ja wam dam tylko szkic. Jak chcecie drugie piętro, to wybudujcie. Nie wiem, ja wam pokazałem dzisiaj akurat, jaki możecie sobie zrobić wzór i w jakich, z jakich bloków. Jak się nie wiecie, czy jakiś czarny, czy taki, to taki biały wystarczy, mówię wam. Możecie takie zrobić bloki i to wam w zupełności wystarczy do szczęścia, więc... Dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka, jesteście wielcy, dziękuję też za suby. Naprawdę miło mi. I ogólnie to, no nie wiem, no jakoś zbytnio to pomysłu nie miałem, ale dzisiaj wam daję wyzwanie. Zróbcie własne wnętrze albo się zasugerujcie odcinkiem moim tam z, z rzeczami. Tam musicie troszkę poszukać, bo to w sumie to jest jakieś cztery filmiki temu, czy tam będzie z pięć, no coś tak. Ale będzie, znajdziecie z poradników też, czy tam pięciu bezużytecznych rzeczy. No właśnie. Ja się wciąż pytam, po co są te, ta strzała lecznica i te złote zbroje? A nie, w sumie do piekła. Teraz mają troszkę większą funkcję, bo są w piekle. No właśnie, i szczapki też mają trochę większą funkcję, ale no po co w sumie złota zbroja? Jakby mogli zrobić, że macie tylko szczapkę w ręce, to, w ręce. I no ogólnie teraz jest trochę większe użycie, ale no tak jest słaba i niekorzystna ogólnie. Dzięki za oglądanie i do widzenia!